Witam wszystkich zgromadzonych serdecznie na konferencji. Pierwsze Międzynarodowe Forum Ochrony Środowiska przed Zanieczyszczeniem Polami Elektromagnetycznymi. Prawo mieszkańca do informacji. Państwa obecność daje nam wiarę, że temat zaproponowany oraz zaproszeni prelegenci zachęciło Państwa do poświęcenia dzisiejszego przedpołudnia na wspólne wysłuchanie autorytetów. Serdecznie witam wszystkich. Przede wszystkim witam pana prezydenta miasta Krakowa, profesora Jacka Majchrowskiego. Witam pana profesora. I bardzo dziękujemy za pomoc w dzisiejszej, zorganizowanie dzisiejszej konferencji. Z tego, co widzę, to powinnam jeszcze za chwilę prelegentów przywitać pana przewodniczącego Rady Miasta Bogusława Kośmidera. Z tego, co widzę, to witam jedyną parlamentarzystkę w naszym gronie, która jest zainteresowana tematem i bardzo dziękujemy, że przyszła do nas pani poseł Barbara Bubula. Proszę? Pan minister w drodze, to za chwileczkę powiemy o tym, tak? I teraz, proszę Państwa, no witamy prelegentów. Witamy prelegentów, czyli witamy panią Sissel Holmøy. Witamy pana profesora Ole Johanssona. Witamy pana profesora Włodzimierza Klonowskiego. Pan wiceminister Sławomir Mazurek jest w drodze. Witamy pana dyrektora Edwarda Lisa z delegatury NIK w Lublinie w zastępstwie za pana prezesa Krzysztofa Kwiatkowskiego. Witam panią dyrektor Wydziału Kształtowania Środowiska Olszowską-Dej. No i przedstawiam Państwu panią doktor Barbarę Gałdzińską-Cali, która jest ekspertem w naszym mieście od promieniowania elektromagnetycznego. Podpowiedziano mi, że pozostałych Państwa wszystkich witam w swych stopniach i urzędach. Witam wszystkich przedstawicieli, kogo nie wymieniłam, przedstawicieli rządu, przedstawicieli wojewody, bo nie znam wszystkich Państwa anfas, no i stąd może pewne rzeczy mogły mi umknąć. Niemniej bardzo serdecznie witam wszystkich Państwa. Witam przede wszystkim korpus dyplomatyczny, który w Krakowie. Bardzo serdecznie Państwa witamy.
Winniśmy jest odpowiedź Państwu na pytanie, dlaczego w Krakowie forum organizujemy. Od 2010 roku krakowianie zwracali się do radnych o pomoc z nielegalnie stawianymi stacjami bazowymi telefonii komórkowej. Po interwencjach mieszkańców, w wyniku których zrozumieliśmy, że w ramach obowiązującego prawa nie możemy im pomóc, w 2012 roku Rada Miasta Krakowa w formie rezolucji zwróciła się do ustawodawczych władz o zmianę prawa dotyczącego budowy tych stacji, gdyż istniejące nie chroniło interesu w dostatecznym stopniu. Najbardziej krzywdzący, niesprawiedliwy i niezrozumiały wydawał się nam zapis o konieczności informowania kontrolowanego o zamiarze przeprowadzenia kontroli i natężenia ukierunkowania anten, gdy operator ma możliwość zdalnego sterowania kontrolowanych parametrów do zadeklarowanych w zgłoszeniu. Prawa nie zmieniono. W 2014 roku, pod koniec samorządowej kadencji, przypomnieliśmy uchwaleniem znowu rezolucji o nierozwiązanych w dalszym ciągu problemach ze stawianiem stacji bazowych telefonii komórkowej. Jednocześnie włączeni w problemy mieszkańców parlamentarzyści zwrócili się do Najwyższej Izby Kontroli, która badała procedury administracyjne budowy tych stacji w trzech miastach na przestrzeni 5 lat od 2009 do 2014 roku. Ze wstępnymi wynikami tej kontroli Rada Miasta Krakowa została zapoznana w lipcu 2015 roku na specjalnej sesji, a raport Najwyższej Izby Kontroli został opublikowany w grudniu 2015 roku. Przed Światowymi Dniami Młodzieży, zaniepokojeni doniesieniami prasowymi o tym, że operatorzy będą mogli stawiać maszty stacji bazowych gdzie tylko będą chcieli, wystosowaliśmy w tej sprawie ponownie rezolucję, wyrażając zaniepokojenie planowaną swobodą operatorów. Dlatego forum w Krakowie. Jednocześnie sprawy sądowe mieszkańców związane z bezprawnym stawianiem anten sieci komórkowej wygrywane były przez nich w całej Polsce. Ale problem nie jest tylko administracyjny. Mamy w Krakowie miejsca, gdzie zachorowalność na nowotwory i umieralność mieszkańców jest statystycznie większa niż w innych rejonach miasta. Czy większa ekspozycja tych mieszkańców na promieniowanie elektromagnetyczne, udokumentowana danymi z mapy, może za to odpowiadać? Czy samorząd miejski może lekceważyć problemy mieszkańców, gdy dotychczas zdrowi ludzie odczuwają chroniczne zmęczenie, nawracające infekcje, trudności z koncentracją, zaniki pamięci, smutek bez widocznego powodu, drażliwość i tak dalej, bez przyczyny, a lekarze są bezradni? Za to dolegliwości im mijają przy zmianie miejsca przebywania. Czy tym osobom mamy zaproponować zmianę miejsca zamieszkania? Nie. Dlatego forum w Krakowie.
Czy jako radna miasta Krakowa mogę uznać swoją bezradność, gdy dziecko ze stwierdzoną elektrowrażliwością nie może uczęszczać do szkoły, bo nielegalnie postawiona stacja bazowa emituje promieniowanie w pomieszczenia szkoły, a nasze prawo każe zwrócić się do właściciela o legalizację, a gdy ten odmawia, to zaczyna się kilkuletni proces legislacyjny, a z postawionej nielegalnie stacji właściciel czerpie korzyści finansowe? Takich dzieci jest więcej, a w Krakowie nie mamy szkół bez ekspozycji na promieniowanie elektromagnetyczne, bo operatorzy przekonali dyrektorów, że pod anteną jest bezpiecznie. Szkoła, o której wspominam, jest na dodatek szkołą integracyjną i są dowody na to, że po bezprawnym zwiększeniu mocy anten odnowiły się po kilku latach nowotwory u dzieci, a dzieci z dolegliwościami neurologicznymi czują się gorzej. Jesteśmy bezradni. Dlatego forum w Krakowie. Kilka osób z Krakowa uczestniczy od wiosny w pracach powołanego z inicjatywy prezydenta Rzeczypospolitej pana Andrzeja Dudy zespołu przy minister cyfryzacji w sprawach uchwalania ustaw związanych z rozwojem telekomunikacji. Kalendarz prac wydłuża się poza planowany. Dlatego na własnym podwórku staramy się robić, co możemy. Użyję pewnego porównania i przypomnę pewne fakty z przeszłości. Dzisiaj nie trzeba już nikogo przekonywać, że palenie papierosów jest szkodliwe. Dla palącego przede wszystkim, ale także dla osób, czyli tak wokół, czyli tak zwanych biernych palaczy. Od 9 listopada 1995 roku mamy w Polsce ustawę o ochronie zdrowia przed następstwami używania tytoniu i wyrobów tytoniowych. Ustawa ta zabraniała palenia tylko w zakładach opieki zdrowotnej, w szkołach i placówkach oświatowo-wychowawczych i w pomieszczeniach zamkniętych zakładów pracy oraz innych obiektów użyteczności publicznej. Ale jednocześnie ustawa ta w artykule 4 mówiła: Rada Gminy może ustalić w drodze uchwały dla terenu gminy inne niż wymienione w ustępie pierwszym miejsca przeznaczone do użytku publicznego jako strefy wolne od dymu tytoniowego. I zrobiliśmy to. Rada Miasta po debatach 2007 roku, 9 stycznia 2008 roku podjęła uchwałę w sprawie ustalenia stref wolnych od dymu tytoniowego. Zabroniliśmy palić papierosów na przystankach komunikacji miejskiej, na placach zabaw dla dzieci, czego nie było w ustawie, i w miejskich parkach. Później ustawa antynikotynowa w 2010 roku o zmianie ustawy o ochronie zdrowia przed następstwami używania tytoniu i wyrobów tytoniowych rozszerzyła miejsca, między innymi o takie, które uchwalono Które uchwaliliśmy tutaj w miejscowych dokumentach. I nie pozwalała palić na terenie opieki zdrowotnej, na terenie jednostek organizacyjnych systemu oświaty, na terenie uczelni, w pomieszczeniach zakładu pracy, obiektach kultury, w lokalach gastronomiczno-rozrywkowych, w środkach pasażerskiego transportu publicznego, na przystankach komunikacji miejskiej itd. Jednocześnie ustawa ta dawała możliwość wyznaczenia palarni jako pomieszczenia odpowiednio zdefiniowanego, aby dym stamtąd nie wychodził. W 2016 roku, 22 lipca, ponowna nowelizacja tej ustawy na podstawie tzw. dyrektywy tytoniowej z Unii Europejskiej. Nowelizacja ta nie tylko ograniczała się do stwierdzenia, że papierosy elektroniczne są tak samo szkodliwe jak zwykłe i dla klasycznych wyrobów tytoniowych wprowadzała dodatkowe obostrzenia. Na opakowaniach tych papierosów będą teraz musiały znaleźć się ostrzeżenia zdrowotne, zarówno tekstowe, jak i graficzne. Będą to m.in. hasła: palenie niszczy zęby i dziąsła, paleniem możesz zabić swoje nienarodzone dziecko i palenie jest przyczyną miażdżycy. Na paczkach napisy o raku i zabijaniu. Ministerstwo Zdrowia przy okazji procedowania nad ustawą alarmowało, że w Polsce liczba zgonów, które wynikają bezpośrednio z palenia tytoniu, według różnych szacunków dochodzi do blisko 100 tysięcy rocznie. Oprócz palaczy ofiarami dymu padają także osoby biernie narażone na jego wdychanie. Z opakowań tytoniowych znikną natomiast informacje na temat poziomu, na przykład substancji smolistych. W zamian na pudełkach znajdą się komunikaty: palenie zabija, rzuć teraz oraz dym tytoniowy zawiera ponad 70 substancji powodujących raka. Widzimy podobieństwo w zagrożeniach wywołanych przebywaniem w smogu elektromagnetycznym i domagać się będziemy podobnych ostrzeżeń, które w innych państwach już są. Dlatego forum w Krakowie. Są wśród nas dzieci i dorośli elektrowrażliwe. To im musimy zapewnić warunki życia porównywalne z pozostałymi mieszkańcami Krakowa. Najpierw informacja, stąd dzisiejsze spotkanie. Jeszcze raz dziękuję wszystkim Państwu za obecność i zapraszam pierwszą panią prelegentkę, panią Sissel Holmøy. Zapraszam.